Więc wydaje mi się, że taka przyszłość y, będzie bazować na tym, że będziemy mieli tą unikalną wartość w postaci tego, że potrafimy te dane pobrać, przechować i ma, one mają jakąś unikalną wartość. I będziemy w stanie je po prostu w dobry sposób y, przetwarzać, przekazywać przez A P I do innych narzędzi, czy też do innych workflow, bo wydaje mi się, że przyszłość będzie wyglądała tak, że każdy ma jakieś swoje procesy i coraz mniej osób będzie potrzebowało jakiegoś procesu, który sobie my wyśli-, wymyśliliśmy w aplikacji, tylko będzie potrzebowała konkretnych elementów z konkretnych narzędzi. To znaczy, że od nas na przykład będzie potrzebować widoczności, z innego miejsca, nie wiem, pobierze sobie obrazki i w ten sposób przetworzy cały proces. Więc yy, krótkoterminowo A I, pewnie tu będziemy robić dużo rzeczy, długoterminowo no to stawiam na te dane, bo wydaje mi się, że tutaj jeszcze długo sztuczna inteligencja nie będzie w stanie zastąpić takich narzędzi, które te dane przetwarzają. Zresztą sztuczna inteligencja bardzo tych danych potrzebuje, więc jak będziemy mieli zdolność crawlowania całego internetu, to też będziemy w stanie dużo sami w modelach językowych robić. Na przykład, nie wiem, swojego raga takiego na przykład do pisania newsów i tak dalej, więc to też dużo możliwości otwiera.
Jasne, czyli w skrócie chcesz się skupić na danych i na tym, żeby Senuto było miejscem, skąd firmy, biznes do swoich procesów A I-owych będzie pozyskiwać dane, usprawniać, na tej podstawie usprawniać te procesy i zawsze dane będą świeże, aktualne. I tak widzisz e, przyszłość.
Tak, tak. Ja tak naprawdę...
Taki powiedzmy A P I, A P I first, coś takiego.
Yy, tak.